Witamy na Pucharze Topaz Mińskiej Ligi Mistrzów. Jest to pierwsza edycja.
Finansowana ze środków miasta Mińsk Mazowiecki. Dziękujemy za wsparcie burmistrzowi miasta Mińsk Mazowiecki, wszystkim sponsorom, partnerom, którzy przyczynili się do tego, że dzisiaj możemy zorganizować akcję charytatywną na rzecz rehabilitacji Zuzi Machaj, która ucierpiała w nieszczęśliwym wypadku.
Również dziękujemy piłkarzom, wolontariuszom, bo bez nich nie dałoby rady stworzyć takiego fajnego wydarzenia.
Tak, tworzymy Topaz Mińską Ligę Mistrzów.